Rafał Dobrucki, jak przygotowanie, jakiś specjalny cykl, czy ten dzisiejszy trening, jaki skład, czemu Patryka Dudka nie ma w zestawieniu?
Po słabych występach postanowiliśmy, że jednak odsuniemy Patryka od składu. Nie, po prostu mamy dużo znaków zapytania, przede wszystkim jeśli chodzi o Jonasa Davidsona, który nie prezentuje się najlepiej i robi niewiele, żeby to poprawić, więc stąd prawdopodobnie w jego miejsce wystartuje Łukasz Jankowski, ale to jeszcze nieoficjalna jakby informacja. Także przygotowania jakby idą poza tym swoim tokiem. Dzisiaj trening punktowany, wewnętrzny, tak jak już Marek wspomniał. Myślę, że będzie pożyteczny i przygotujemy się do tego meczu z Wrocławiem jak należy. I też nie lekceważymy przeciwnika, bo dzisiaj, jak widzimy, liga jest nieprzewidywalna i wszystko może się wydarzyć, także każdy mecz po prostu traktujemy równie poważnie.
Pod 14 Kacper Rogowski, to znaczy, że Kacper pojedzie w tym meczu?
Zastanawiałem się nad tym, bo wczoraj na półfinale Mistrzostw Europy, drużynowych Mistrzostw Europy w Opolu Adam Strzelec miał dosyć groźnie wyglądający upadek. Zapewnia mnie, że wszystko jest ok, aczkolwiek no tak do końca trochę mu wierzę. Myślę, że to jest ambitny chłopak i on naprawdę zrobi wszystko, żeby jechać, ale nie będziemy tutaj na siłę go wstawiać do składu. Myślę, że jeśli odpocznie, nic się nie stanie. Aczkolwiek czekamy jeszcze do soboty, niedzieli, jak będzie z jego formą, więc na tą chwilę też decyzji jakiejś co do obsadzenia drugiego juniora nie ma.